Zapraszamy panią Marię Kulepę, która również wyśpiewa dwa utwory, Gdy zakochał się młodzieniec i Nisko słonko nisko. A kiedy pani Maria skończy swoje wystąpienie, będzie krótka przerwa. Ale już teraz Maria Kuleta.
Gdy zakochał się młodzieniec w pannie i chciał się z nią ożenić. Rodzice nie dali, bracio zakozali, kozali mu w świat jechać. I pojechał ten młodzieniec we świat, lecz niedługo przebywał. Przejeżdżał pod oknem, ujrzał matkę smutno i pytał się, co jej jest. Mamo moja, mamo ukochano, co w twoim serduszku tkwi? Córka mi umarła, córka mi umarła, tydzień jak już w grobie śpi. Mamo moja, mamo ukochano, a gdzie słona, tam lezy. Ceci grób odwiezy, una w czwartym lezy, na i grobie różecy. I pojechał młodzieniec na cmentarz, brama mu się otwarła. Róże się kłaniają, młodzieńca witają, bo tu jego luba śpi. Maryś moja, Maryś ukochano, czemu ześ mi umarła? Umarła z miłości dla Boga wieczności, nic ci więcej nie powie. Umarła z miłości dla Boga wieczności, nic ci więcej nie powie. Nisko, słonko, nisko, nisko nad zachodem. Zbierała Maniusia, zbierała Maniusia, rózę za ogrodem. I przyjechał do niej siwy gołąbecek. I przyniósł, ni przyniósł, i przyniósł, ni przyniósł ruciony wionecek. Mój ruciony kwiecie, rozwijaj się w lecie, bo moi mamusi, bo moi mamusi już nie ma na świecie. Zeby moja mama na tym świecie była, to ja bym się była, to ja bym się była, jeszcze nie zeniła. Ale moja mama umrzeć już musiała. I mego weselo, i mego weselo już nie docekała. A moje wesele za górami będzie. Na moim weselu, na moim weselu dużo gości będzie. Będą tam druhenki i będą druzbowie. Będą mi przypinać, będą mi przypinać wionecek na głowie. Zeby tak Pan Bóg dał, Matka Bosko dała. Zebym ja w tym wionku, zebym ja w tym wionku zaraz umierała. Posłabym se, posła prędziuchno do nieba, bo na tamtym świecie, bo na tamtym świecie paninek potrzeba. Bo na tamtym świecie, bo na tamtym świecie paninek potrzeba.